Postaram się odpowiedzieć na pytanie, kiedy dwa wektory są równoległe, a kiedy prostopadłe. Co jest najważniejsze, moi drodzy, te wektory będą równoległe czy prostopadłe, kiedy będą zawierać się w prostych równoległych albo prostopadłych, więc całe nasze rozważania będziemy i tak opierać na prostych równoległych i prostych prostopadłych. Czyli jeszcze raz, wektory będą równoległe, jeśli leżą na prostych, które są równoległe. Wektory są prostopadłe, jeśli leżą na prostych, które są prostopadłe. Więc tak naprawdę na jakiej zasadzie musimy to opierać? No w dużej mierze będę opierała się na współczynniku kierunkowym prostej. Żeby wyznaczyć współczynnik kierunkowy prostej, należy podzielić przez siebie różnicę drugich współrzędnych punktów przez różnicę pierwszych współrzędnych punktów. Pamiętajcie, współczynnik kierunkowy prostej to jest iloraz, który mówi o tym, jak zmieniają się wartości funkcji ze wzrostem czy ze zmianą argumentów, czyli tak naprawdę pokazują nam się, jaki jest kąt nachylenia tak naprawdę. Pamiętajcie, współczynnik kierunkowy to tak naprawdę tangens nachylenia prostej do osi x. To jest, moi drodzy, wzór, zależność na współczynnik kierunkowy prostej. Czyli tak jak Wam powiedziałam przed chwilą, wektory będą równoległe czy prostopadłe, jeśli będą zawierały się w prostych równoległych czy prostopadłych. Będę korzystała, moi drodzy, z tego, że dwie proste, prosta L i prosta M, są równoległe wtedy, kiedy ich współczynniki kierunkowe są identyczne. Dwie proste są prostopadłe, kiedy ich współczynniki kierunkowe są wzajemnie odwrotne i przeciwne, więc mogę napisać, że pierwszy współczynnik kierunkowy będzie minus odwrotność drugiego. Natomiast do meritum, no jak ma się to do wektorów? No, muszę zacząć od tego, jak wyznaczamy współrzędne wektora. Jeśli mamy tutaj jakiś wektor v, mamy jeszcze jakiś, powiedzmy, inny wektor w, to jak wyznaczamy współrzędne tych wektorów? Żeby wyznaczyć współrzędne wektorów, należy, moi drodzy, od współrzędnych końca wektora odjąć współrzędne początkowe. Czyli powiedzmy, ja sobie tutaj symbolicznie zapiszę, że jakieś x2 odjąć x1, y2 odjąć y1, gdzie ważne jest od końca współrzędnych końcowych odejmujemy współrzędne początkowe. Symbolicznie w skrócie napiszę, że to jest jakieś w1, w2.
Ale pamiętajcie, żeby wyznaczyć, muszę od współrzędnych tych punktów, od tych końcowych odjąć te współrzędne początkowe, czyli jeśli tutaj będzie początek, to będzie x1, y1, to tutaj będzie x2, y2. I teraz, co jest ważne, no chciałabym, żebyście zobaczyli tutaj tę zależność i skojarzyli ze współczynnikiem kierunkowym. Ewidentnie patrząc na wektor, jesteśmy w stanie powiedzieć, jaki jest współczynnik kierunkowy prostej, na jakiej on leży. Dlatego, że zobaczcie, tak naprawdę współczynnik kierunkowy prostej to jest iloraz dzielenie różnicy y przez różnicę x. Czyli tak naprawdę, zobaczcie, różnica y przez różnicę x. Ewidentnie, jeśli wezmę drugą współrzędną wektora, podzielę przez pierwszą współrzędną wektora, będę mieć wówczas współczynnik kierunkowy prostej, na jakiej ten wektor leży. Czyli tak naprawdę mogę zapisać, że współczynnik kierunkowy prostej, na jakiej ten wektor leży, to jest tak naprawdę W2 przez W1. Podobnie jeśli wektor W jakiś inny, <clears throat> wezmę sobie jakieś x4 odjąć x3, y4 odjąć y3, powiedzmy to będzie jakieś moje W1, W2, to tak naprawdę współczynnik kierunkowy prostej, na jakiej ten wektor leży, to jest W2 przez W1. Czyli tak naprawdę po współrzędnych wektora jesteśmy w stanie od razu powiedzieć, jaki jest współczynnik prostej, na jakiej ten wektor leży. W takim razie mogę w tym momencie bazować na tym, jaki jest warunek równoległości i prostopadłości wektorów. Więc zobaczmy. Innymi słowy, jeśli dwa wektory, czyli może napiszę równoległość wektorów, czyli wektory są równoległe, kiedy te współczynniki kierunkowe prostych, na jakich leżą, są identyczne, więc w naszym wypadku zobaczcie, że to jest W2 przez W1. Tak, to są moje współrzędne wektora. Jest równe W2 przez W1. Możemy tak zostawić, ewentualnie możemy sobie wymnożyć, czyli V1, W2 musi się równać W1, V2. Jeśli chcecie to przenieść na jedną stronę, to bardzo proszę. Wnikliwi tutaj matematycy, obserwatorzy czy osoby, które pamiętają, jak to wygląda w tablicach maturalnych, na pewno zauważą, że ten warunek przypomina, jest identyczny jak warunek równoległości prostych, kiedy proste zapisane są w postaci ogólnej. Dokładnie tak. Nie byłabym sobą, czyli to jest warunek na równoległość. Natomiast nie byłabym sobą, gdybym nie powiedziała, słuchajcie, że przecież równoległość wektorów to tak naprawdę <clears throat> musimy mieć te same współczynniki. To znaczy, że wektory będą równoległe wtedy, kiedy zachodzi równość, czyli wektory są, zobaczcie, stosunek współrzędnych jest identyczny. Czyli jeśli mamy wektor jakiś v o współrzędnych 2, minus 3 i mamy wektor w i to jest wektor o współrzędnych, nie wiem, zmyślam sobie minus 4, 9. Jeśli chcę sprawdzić, czy one są równoległe, wystarczy, że sprawdzę sobie, czy jest, tu mam stosunek współrzędnych minus 3 drugie, a tu mam stosunek współrzędnych minus 9 czwartych. No i to nie jest równe, tak? Więc ewidentnie te wektory nie są równoległe. Dodatkowo no, myślę, że warto powiedzieć, że wektory równoległe to takie, które faktycznie mają ten sam stosunek współrzędnych, więc wystarczy podać przykład, że jeśli mam tu 2 minus 3, to wektor, <clears throat> który będzie do niego równoległy, musi mieć współrzędne odpowiednio ilość razy większe, ilość razy mniejsze, czyli nie wiem, pomnożę sobie te współrzędne przez minus 3, będę mieć minus 6 i 9 i wtedy wiem na pewno, te dwa wektory na pewno 100% są równoległe, dlatego że <clears throat> stosunek współrzędnych i w jednym, i w drugim, zobaczcie, minus 3 drugie i tutaj też po skróceniu będzie minus 3 drugie. Swoją drogą, jeśli jest minus 3 drugie ten stosunek, to automatycznie wiem, że one mają przeciwne zwroty. Są równoległe, czyli mają ten sam kierunek, ale zwrot przeciwny. No dobrze, to w takim razie, jak to jest z prostopadłością? No jeśli wiem, że iloraz dzielenie współrzędnych wektora to tak naprawdę współczynnik kierunkowy prostej, na której leżą, no to skorzystam tylko z faktu, że proste są prostopadłe wtedy, kiedy ich współczynniki kierunkowe są odwrotne i przeciwne. <clears throat> Więc prostopadłość Jeśli wiem, że jeśli pierwszy wektor W ma współrzędne W1, W2, drugi wektor ma współrzędne, tutaj V1, V2, <laughs> przepraszam, a tu W1 i W2, to tak naprawdę ten pierwszy leży na prostej o współczynniku kierunkowym W2 przez W1, a tutaj V2 przez V1, tu W2 przez W1. Proste są równoległe, kiedy mają te same współczynniki kierunkowe, natomiast proste są prostopadłe, kiedy współczynniki kierunkowe są odwrotne i przeciwne, więc ten współczynnik musi się równać odwrotności tego drugiego. Jeśli weźmiemy, pomnożymy na krzyż, będziemy mieć W1 V1 równa się minus W2 V2. Można to przenieść na jedną stronę i wtedy widzimy, że taka suma iloczynów musi się równać 0. I oczywiście ten warunek przypomina, jest identyczny jak warunek prostopadłości prostych zapisanych w postaci ogólnej. Tak wygląda warunek, więc uwaga, współczynnik kierunkowy tutaj musi być odwrotny i przeciwny. Uwaga też, jeśli chodzi o takie przykłady. Uwaga, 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 sobie tutaj zmienię i zrobię troszkę miejsca. Jakiś przykład. <clears throat> Czyli jeśli mam wektor W i będzie on miał współrzędne 3, 4, to gdybym chciała sobie wymyślić wektor, który będzie do niego prostopadły, najprościej mogę wymyślić taki wektor, który będzie miał taką samą długość i będzie do niego prostopadły. Wystarczy, że po pierwsze zamienię, odwrócę kolejność, czyli tu zrobię 4, tu zrobię 3 i w jednym z nich zrobię znak przeciwny, dlatego że tutaj ten wektor leży na prostej, która ma współczynnik kierunkowy 4 trzecie, no to tutaj współczynnik kierunkowy jest minus 3 czwarte. Ten minus może być albo tu, albo tu, natomiast ten mój przykład, uwaga, ma, czy obejmuje wektory, które oprócz tego, że są prostopadłe, to są jeszcze równe. Tutaj długość jednego i drugiego wektora, przypominam, długość wektora liczymy jako pierwiastek, no stwierdzenia Pitagorasa, bierzemy minus 4 do kwadratu, bierzemy współrzędne, tu oczywiście długość jest 5, więc one oprócz tego, że są prostopadłe, to są jeszcze równe. Pamiętajcie, że mogą być różnej długości, czyli jeśli wektor W wezmę, że będzie 3, 4, no i tutaj ewidentnie współczynnik prostej, na której leży, to 4 trzecie, to wystarczy, że wymyślę sobie dowolny inny wektor, który będzie miał stosunek współrzędnych, czy ten współczynnik kierunkowy będzie miał minus 3 czwarte, ale niekoniecznie musi być identyczny, czyli na przykład weźmy sobie 16 Czyli zrobiłam razy 4 i minus 12. Uwaga, zobaczcie, tu współczynnik prostej, na której leży, jest minus 12 szesnastych, czyli minus 3 czwarte. Zgadza się, zobaczcie, te współczynniki kierunkowe są do siebie wzajemnie odwrotne i przeciwne, więc te wektory są prostopadłe. Odpowiednio jeden jest dłuższy. Zobaczcie, czterokrotnie. Jeszcze raz zobaczcie, opierałam się cały czas na tym, że wektory są prostopadłe wtedy, kiedy współczynniki kierunkowe prostych, na których leżą, są odwrotne i przeciwne, czyli tak naprawdę równoległość i prostopadłość wektorów opiera się na równoległości i prostopadłości prostych, na których leżą.